W końcu dostaliśmy informację na temat jutrzejszej aktualizacji w Steal a Brainrot. I to serio może rozwalić wam głowę. A mianowicie Sami na swojego Discorda wrzucił nowego Brainrota i z czym wam się to kojarzy? Oczywiście, że tak, mem stary jak świat, a mianowicie Coffin Dance, czyli na polski taniec z trumną. Jeżeli jakimś cudem żylibyście wtedy pod kamieniem, no to tutaj macie tego mema. I zobaczcie na ten gif i co niesie tą trumnę. Oczywiście, że tak, on wraca do Steal a Brainrot. Tung Tung Sahur wraca, powraca. Niestety w trochę smutnym temacie, ponieważ z trumną, ale Tung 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 Sahur niesie i będzie ich nawet czterech. Szczerze, to będzie najszerszy brainrot w Steal a Brainrot i ja nie wiem, jak on się zmieści na tym dywanie, no bo wiecie, tutaj się mieści jeden brainrot, ale tutaj musi iść jeden Tung Tung Sahur, tutaj musi iść drugi Tung Tung Sahur, jeszcze pomiędzy nimi ta trumna, no nie wiem, i to ich łącznie czterech będzie, jejku, jakie to będzie ogromne. Największy brainrot w Steal a Brainrot. No ale oczywiście to jeszcze nie koniec przecieków nowej aktualizacji, ponieważ nawet na Robloxie pojawiło nam już się powiadomienie. I jak widzimy tutaj, 29 listopada o godzinie 21 czasu polskiego dostaliśmy nowy update. I co tu jest napisane? No i w tym momencie pewnie możecie się czuć bardzo mocno zawiedzeni ze względu na to, że nie jest tutaj praktycznie nic napisane. Dosłownie nic tu nie ma. Jedyne, co mamy, to 2,5 miliona graczy zainteresowanych. Oczywiście naszą godzinę standardowo 29 listopada, 21 oraz bardzo ważny opis. Odliczanie do świąt. Święta Bożego Narodzenia na Robloxie są najważniejszym świętem w całym roku, ze względu na to, że wtedy gra najwięcej osób, wtedy gracze wydają najwięcej pieniędzy, no bo dostają prezenty i statystycznie w internecie jest najwięcej reklam. Więc każda gra na Robloxie, każda jedna, bez wyjątku, niezależnie czy to jest twór pokroju 200 osób, czy tak jak Steal a Brainrot 20 milionów na aktualizacji, musi dodać update świąteczny i to nie jest związane z tym, że to będzie tylko przez jeden tydzień. No bo jeżeli by to dodali tylko jednotygodniowo, za mało by zarobili. To będzie event, to będzie aktualizacja prawdopodobnie największa w całym Steal a Brainrot, no bo to może pobić wszystkie rekordy, a Samiemu na pewno zależy na tym, żeby jeszcze pobić kilka razy ten rekord graczy i to będzie nie przez tydzień, podejrzewam, że nawet nie przez 2 tygodnie, tylko przez 3 bite tygodnie event świąteczny w Steal a Brainrot. Czyli jeżeli miałbym coś powiedzieć na temat tej aktualizacji, która pojawi się jutro, czyli w sobotę, będzie ona średnia, będzie ona bardzo słaba i poprzednia aktualizacja też była bardzo słaba, ale to tylko i wyłącznie będzie świadczyło o tym, że event świąteczny będzie totalnym, w ogóle bezapelacyjnym bangerem. Prawdopodobnie w tej aktualizacji Sami będzie się nastawiał na to, żeby zrobić jakiś dobry admin abuse, żeby gracze aż tak bardzo nie marudzili i przede wszystkim wprowadzić licznik do świątecznego update'u. W tym momencie na ekranie widzicie kalendarz i jak widzicie, następna sobota jest już w grudniu, a jest to dokładnie 6 Grudnia, czyli święto Świętego Mikołaja. Tylko że na event Świętego Mikołaja tak w prawdziwym życiu nie dostaniemy nic Steal a Brainrot ze względu na to, że jest to gra skierowana głównie pod Stany Zjednoczone, a w Stanach Zjednoczonych nie obchodzi się święta Dnia Świętego Mikołaja. Więc tutaj na 6 grudnia dużo osób miało domysły, widziałem na polskich Discordach, czy coś będzie, czy nie. No tutaj muszę was zmartwić, niestety nic nie będzie, bo w Ameryce się po prostu tego nie obchodzi, a Święty Mikołaj jest bardziej związany ze świętem Bożego Narodzenia. To taka mała lekcja historii dla tych osób, które się tym nie interesowały, nie uważały w szkole, albo po prostu nauczyciele to totalnie olali. Ale to nie znaczy, że 6 grudnia nie może nam się pojawić ten event świąteczny. A propos eventu świątecznego, mamy też do niego przecieki. Mamy na YouTubie taki filmik i jak widzimy, spoiler for the new Steal a Brainrot Christmas Update, więc skoro ten brainrot już jest w grze, on już jest dodany, to raczej nie będzie to jakoś nie wiadomo jak późno, prawda? Patrząc na to, że ten filmik ma kurde 10 dni, no to już naprawdę jest za niedługo to będzie. Oj, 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 oj. Mamy tego świętego Mikołaja, mamy naszą choinkę. Zobaczymy, czy coś jeszcze tutaj zostanie dodane, no bo tak, no już widzieliśmy tego brainrota, czy coś tutaj jeszcze będzie, czy nie? No halo, ja, dobra, to tyle. No to mamy świętego Mikołaja i mamy choinkę. No i tutaj dostaliśmy jeszcze pytanie, czy Tung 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 Sahur powinien wrócić na evencie Christmas. Ja uważam, że w tym momencie z Tung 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 Sahurem jest taka sytuacja, że jeżeli legalnie jest to możliwe, to powinien on wrócić, ale na jakiejś takiej zasadzie, że będzie on bardzo, bardzo, bardzo rzadki. A może by z niego zrobić jakiegoś OG-ka? Mówię to zupełnie na poważnie. To była niesamowita legenda, że kiedyś brainrot, którego dosłownie nikt nie chciał, no bo był rarem, był bardzo słaby, bardzo szybko go sprzedawaliśmy. Teraz nagle stałby się OG-kiem, takim, że bardzo mało osób by go miało, ale jednak by go miało. Według mnie na takiej zasadzie powinien wrócić Tung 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 Sahur, bo w tym momencie jest bardzo pożądany przez graczy. I w sumie pasowałby do OG trochę, nie? No bo jeżeli by on wrócił w postaci rare, znowu by go każdy mógł kupić i znowu byłby praktycznie wcale nierzadki. A tak, no to by było naprawdę mega fajne. Zobaczcie, ile tu jest wersji Tung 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 Sahurów, czyli po prostu one są nadal w gierce, są nadal gdzieś na tym playsie, nie trzeba by ich było robić od nowa, tych Tung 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 Sahurów, więc dodanie ich to jest dosłownie 3 minuty, nie? Tylko prawdopodobnie jest to związane właśnie z prawami autorskimi, nie? No i to tyle, nic więcej tu nie ma. Jeżeli chodzi o aktualizację świąteczną, tak jak mówiłem, będzie to największy update w historii Steal a Brainrot. Co zostaje tam dodane? No na pewno brainroty świąteczne. Szczerze, nie zdziwiłbym się, jak każdy brainrot, który wychodzi, dostałby właśnie taką czapeczkę świętego Mikołaja dla przykładu. No bo każdy jeden brainrot ma tą głowę, każdemu jednemu brainrotowi dałoby się założyć taką czapkę świętego Mikołaja i by było naprawdę kozacko. Dodatkowo mapa się możliwe, że zmieni. Wiecie, tutaj wszędzie mamy trawę, może ta trawa zostanie zamieniona po prostu śniegiem, to też jest zrobienie tego dosłownie 15 sekund, bo wystarczy tego jednego ogromnego klocka przebarwić na biało. Event świętego Mikołaja na pewno zostanie dodany, że będzie trade świętego Mikołaja, może też być jakiś trade choinkowy, masę brainrotów Możemy dodać, dla przykładu właśnie Świętego Mikołaja, dla przykładu jakąś choinkę, jakieś renifery, sanie i tak dalej. Wiecie, o co chodzi, tego możemy dodać dosłownie w bród, bo tych brainrotów związanych z Bożym Narodzeniem, ze świętami będzie bardzo, ale to bardzo dużo. Możliwe, że dostaniemy też jakieś nowe coś pokroju Lucky Blocków, coś na jakiejś innej mechanice, to zobaczymy. Prawdopodobnie właśnie jakieś nowe Gearsy, prawdopodobnie jakiś nowy Rebirth, ale to mało osób interesuje. Możemy dostać jakiegoś OG-ka, no bo jednak tutaj będziemy mieli do czynienia ze Świętym Mikołajem, tak? Z Bożym Narodzeniem, a i memy różnego rodzaju o Świętym Mikołaju i o Bożym Narodzeniu są od kilkunastu lat, czyli to się idealnie skleja do tego, żebyśmy dostali OG-ka na tej aktualizacji. Trzeci OG, pomimo że mało osób jednak będzie miało tego OG-ka, no bo jednak te OG-ki są bardzo drogie, bardzo rzadko spotykane, ale ktoś go pewnie dostanie. Dosłownie wszystko, co się będzie dało, wszystko się dosłownie zmieni. Zobaczcie, że Aquastic za jeden dzień i 10 godzin się kończy i tego totalnie już nie będzie, dlatego to jest ostatni dzwonek do tego, żebyście sobie tą bazę Aquastic zrobili. No ja tej bazy Aquastic nie mam, ale ją sobie będę musiał zrobić i prawdopodobnie pojawi się baza Świętego Mikołaja. No wiadomo, że nie od razu, tydzień trzeba będzie na to zaczekać albo dwa. Zaraz wam powiem, kiedy będzie ta aktualizacja bożonarodzeniowa według mnie, ale to jest taki ostatni dzwonek, o tym pewnie jeszcze będę informował na odcinkach. No dobra, no to teraz kiedy pojawi się aktualizacja świąteczna? To, o czym mówiłem praktycznie cały ten materiał, to, na co czeka większość graczy Steal a Brainrot. Kiedy to się pojawi? Otóż w tym momencie widzimy na ekranie kalendarz. Święta zaczynają się w tym przedostatnim tygodniu grudnia, ale już od 6 grudnia możemy się czegoś spodziewać. Chociaż dla mnie, nie będę ukrywał, jest to znacznie mniej prawdopodobny scenariusz. Dla mnie najbardziej prawdopodobnym scenariuszem będzie, że event świąteczny, event bożonarodzeniowy zacznie się dla mnie niestety, ponieważ wtedy mnie prawdopodobnie nie będzie w domu, ale 13 grudnia. 13 grudnia to według mnie będzie ta data, kiedy ten event świąteczny się zacznie. I będzie on według mnie trwał 13 grudnia, 20 grudnia oraz 27 grudnia. Pamiętajcie, że teraz na tej aktualizacji dostaniemy licznik, tak? Dostaniemy prawdopodobnie licznik związany właśnie z tym eventem i tam może pokazywać teoretycznie 7 dni, ale wątpię, że sami będzie przez miesiąc czasu ciągnął ten event, no bo on się musi zakończyć 27 albo nawet później niż 27, jak gracze bardzo polubią to, ale wiecie, o co chodzi, nie? No, według mnie miesiąc czasu to już będzie lekka przesada, ale 3 tygodnie to jeszcze tak okej, nie? Więc tutaj może gdzieś stanie licznik z jakimś świętym Mikołajem i będzie nad tym licznikiem, nie wiem, 14 dni powiedzmy. I ta aktualizacja i następna będą gorsze, tylko i wyłącznie po to, żeby ten event świąteczny był takim bangerem, żeby tam na aktualizacji było 30 tysięcy osób. 30 milionów osób oczywiście, chodziło o miliony, nie o tysiące, bo ta gra ma w nosie tysiące. Dodatkowo na tym evencie świątecznym prawdopodobnie admin abuse będzie totalny, ogromny. Godzina admin abuse'a. Podejrzewam, że w momencie, kiedy wyjdzie event świąteczny, godzinny admin abuse będzie. Ponieważ to będzie największa szansa na to, żeby pobić rekord, żeby było jak najwięcej graczy. Ten admin abuse według mnie zostanie strasznie mocno zapowiedziany, żeby było tutaj te może nawet 30 milionów osób.
Żeby wiecie, można to gdzieś sobie było wpisać, o, na mojej grze było 30 milionów osób i żeby ta liczba osób się utrzymywała jak najdłużej, admin abuse na godzinę luźno. Szczerze, ja uważam, że to może być taki banger, że jakiś event pokroju 4 ścieżki może się nawet pojawić, nie? Niestety Steal a Brainrot jeszcze się bardzo dobrze trzyma na admin abusach. Dlaczego niestety? Ponieważ gdyby się źle trzymało, to prawdopodobnie sami, jakoś uważam go za naprawdę gościa bystrego, spuściłby z hamulców i by tutaj takie brainroty kozackie leciały i tak dalej, że to by głowa była mała, ale jeszcze ta ekonomia w miarę się jakoś trzyma i prawdopodobnie aż tak mocnego zwolnienia z hamulców nie będzie, ale już i tak co aktualizację widzimy, że te admin abusy są większe, że już dostajemy sekretne lucky bloki, że coraz więcej jest po prostu udostępniane graczom, bo bez admin abusów to ta gra ma po 200-300 tysięcy graczy, co nie jest za dużą ilością. No ale jak pewnie wiecie, na admin abusach niestety te brainroty nie lecą jakieś nie wiadomo jak wybitne. A jeżeli chcesz się dowiedzieć, jak za 8 zł dosłownie dostałem naprawdę mega kozackiego brainrota, to tutaj masz do tego odcinek, odsyłam cię tam bardzo serdecznie.